W ostatnią niedzielę sierpnia na stadionie w Stąporkowie miały miejsce zawody pożarnicze gmin Smyków oraz Stąporków. Najlepsi okazali się przedstawiciele jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej w Niekłaniu i Kozowie. Uroczystość rozpoczął i poprowadził komendant gminny Dariusz Jabłoński. Po nim przemawiała burmistrz Dorota Łukomska.
Dziś na stadionie miejskim w Stąporkowie odbywają się zawody pożarnicze. Biorą w nich udział jednostki z gminy Smyków i oczywiście gminy Stąporków. Po 4 jednostki, także razem 8 drużyn weźmie udział w zawodach.
Zawody rozpoczęły się od sztafety, która była niełatwym wyzwaniem, ponieważ temperatura była naprawdę wysoka. Liczna widownia oraz druhowie z jednostek aktywnie dopingowali zawodników. Kolejnym etapem zmagań były ćwiczenia bojowe.
Dzisiejsze zawody sportowo-pożarnicze będą przebiegać w dwóch konkurencjach. Sztafeta 7 razy 50 metrów z przeszkodami oraz ćwiczenie bojowe. To polega na rozwinięciu linii z wodą i wykonanie zadania polega na strąceniu pachołków z podestów oraz obrócenie tarczy wodnej.
Po zakończeniu zawodów klasyfikacja gmin prezentuje się następująco. Gmina Stąporków. Pierwsze miejsce Niekłań, drugie miejsce Adamek, trzecie miejsce Odrowąż. Drużyna OSP w Stąporkowie została zdyskwalifikowana. Gmina Smyków. Pierwsze miejsce Kozów, drugie miejsce Miedzierza, trzecie miejsce Przyłogi, czwarte miejsce Królewiec. Najlepsze drużyny pojadą na zawody powiatowe, które odbędą się 18 września w Miedzierzy w gminie Smyków.